Dzień dobry. Wita Was Beata Makowska, ginekolog z ponad 30-letnim stażem, fascynatka zdrowego stylu życia i podróżniczka. Dzisiaj zapraszam Was na blok operacyjny, bo ginekolog to też chirurg. Na blok operacyjny wchodzi się przez drzwi z tajemniczym napisem śluza. To taka granica między normalnym światem a światem operatywy. Nie każdy może wejść, do tego trzeba mieć klucz, więc zapraszam na blok operacyjny. Śluza to nic innego jak szatnia. Mamy tutaj szafki, w których możemy swoje rzeczy zostawić, a przebieramy się w ubrania, które są używane tylko na bloku operacyjnym. Zwykle są takie zielone bluzy i spodnie. Jeżeli któraś kobieta chce, mamy też dostęp do spódniczek. Zmieniamy też buty na takie, które są dezynfekowane później i trzeba pamiętać, że na bloku operacyjnym nie wolno żadnej biżuterii używać, więc ja tą biżuterię, jak zapomnę ściągnąć u siebie w dyżurce, to ściągam, wkładam do kieszeni tych zielonych spodni i nieraz mi się zdarzyło, że później przekopywałam stosy brudnych rzeczy, żeby swoje rzeczy znaleźć. Dobrze, to czas teraz, żeby się przebrać. Jestem gotowa, idziemy dalej. Kolejne pomieszczenie to myjnia chirurgiczna. Tutaj, zanim zaczniemy myć ręce, to musimy założyć maseczkę i czapkę. Trzeba pamiętać, żeby wszystkie włosy schować do środka, bo kiedyś było takie zdjęcie Lady Di, która była zaproszona na jakiś blok operacyjny i pięknie jej grzywka wystawała. Potem się na nią wielki hejt wylał. I jak dobrze założymy, to możemy myć ręce chirurgicznie. Najpierw mydłem, potem dezynfekujemy płynami dezynfekcyjnymi. No, to ręce zdezynfekowane, idziemy dalej na salę operacyjną. Na operatora na sali operacyjnej czeka już instrumentariuszka, jedna z ważniejszych osób na bloku operacyjnym. Ubiera operatora, rozkłada stolik z narzędziami, a do każdej operacji są inne narzędzia potrzebne, podaje te narzędzia, a później sprawdza, czy na przykład nie został jakiś gazik w ranie operacyjnej. To są bardzo, bardzo ważne czynności. A teraz mnie ubierze. Najpierw myjemy pole operacyjne, czyli takim gazikiem zmoczonym płynem dezynfekcyjnym myjemy 3 razy pole operacyjne. Co to jest pole operacyjne? To to miejsce, na którym chirurg będzie nacinał skórę i operował. Pole operacyjne potem obkładamy takimi serwetami, po to, żeby był widoczny tylko ten fragment skóry, gdzie chirurg będzie nacinał. Cała reszta jest zakryta, także my widzimy tylko taki malutki fragmencik miejsca, gdzie operujemy. Ginekologiczne operacje bardzo często przeprowadzane są przez pochwę, więc Pole operacyjne to też nogi. Nakładamy takie nogawice, żeby odsłonić nogi i stworzyć właśnie to pole operacyjne. Tak wygląda nasz stół operacyjny. On jest dosyć mały, ale wystarczający dla naszych potrzeb. Na chirurgii te stoły często są dużo, dużo większe. W tym momencie przygotowane jest do zabiegu przezpochwowego, czyli pacjentkę się kładzie tutaj pośladkami, tutaj nogi i operuje przez pochwę. Ta część jest chirurgiczna, ta część anestezjologiczna. Te części oddziela zwykle zasłonka. Z tej strony jest królestwo anestezjologów. Pacjentka ma zawsze założony wenflon do żyły, przez który płyny są podawane przez taką rurkę z buteleczki z kroplówką, a anestezjolog podaje gazy przez tę rurę i przez maskę. No i w czasie całej operacji pacjentka śpi. U nas są pacjentki usypiane tylko dzięki zastrzykom, nie podawana jest rurka do tchawicy. Pole operacyjne oświetlone jest zawsze lampą bezcieniową. My mamy akurat taką małą lampę, ale na dużych blokach operacyjnych te lampy są bardzo, bardzo duże. Pacjentki mówią, że zanim zasną, to często w tym szkle widzą pole operacyjne. Tutaj można wkręcić jałową rączkę i operator sam sobie może ustawiać światło tak, jak mu jest wygodnie. Operacje czasami trwają wiele godzin i bardzo są wycieńczające dla całego personelu. Ja już skończyłam, więc idę się przebrać, a Wam bardzo dziękuję za uwagę. Lajkujcie, komentujcie, piszcie komentarze i zapraszam na inne moje filmy. Ręce zdezynfekowane, idziemy na salę operacyjną.
Za szybko, proszę. Kurde, trochę wolniej, trochę wolniej.
<laughs> Nie wiem, z której strony jest to zimne.